Witam. Mamy początek września, niedługo zbliża się pełnia do nas. 7 chyba będzie września, pełnia księżyca, więc to dobry moment, żeby się odrobaczyć. I Wam pokażę tutaj, jakimi środkami naturalnymi oczywiście, takimi, które można spotkać w lesie, w łące, w ogrodzie czasami też rośnie. Są jakieś ziółka. No na przykład tak, pierwszy z nich to są grzybki, kurki, tak zwany pieprznik jadalny. On zawiera w sobie właśnie taki składnik, który niszczy jaja pasożytów w przewodzie pokarmowym. To trzeba po prostu właśnie spożywać w formie surowej. Ja sobie będę właśnie, wyczyszczę sobie tutaj właśnie taką szczoteczką specjalną z tego piachu. Później sobie pokroję na mniejsze kawałki i będę suszyć w dehydratorze. Później właśnie sobie zmielę na takie kawałeczki. Tutaj mam akurat jeszcze nie do końca zmielone. Będę musiała później, jak będę miała większą ilość, to po prostu sobie te suche wszystkie grzybki właśnie do 50 stopni ważne, żeby suszyć, żeby nie zabić właśnie tej substancji przeciwpasożytniczej. Później taki proszek można sobie połączyć na przykład z suszonymi goździkami, bo goździki też zawierają właśnie taki składnik, którego pasożyty nie lubią. Można sobie właśnie połączyć to na przykład z koprem. Ja tutaj sobie robiłam rok temu taką właśnie kurację. Miałam tutaj kurki, goździki i ostropest i to świeżo zmielony i sobie właśnie zażywałam już na 3 dni przed pełnią można sobie zażywać. Do tego można parzyć wrotycz. Tutaj nazbierałam sobie jakiś tydzień temu, czy 2 tygodnie temu, jak one były właśnie ładne, żółciutkie, bo już jak są brązowe, to po prostu już nie zbieramy tego, bo już się nie nadają. Tutaj mam też piołun, bylicę piołun. Strasznie gorzkie, ale no naprawdę super właśnie, jeśli chodzi na problemy trawienne, jakieś zatrucia pokarmowe, to i właśnie też na pasożyty też super, super, super ziółko. Bylica piołun. Można do tego robić nalewki, można robić sobie napary. Ja będę robić sobie napary. W tamtym roku miałam nalewkę z orzechów włoskich, zielonych i do tego dawałam po gałązce właśnie piołunu. Jeszcze mam kilka buteleczek z tamtego roku. Zostały takie dwie małe buteleczki. A w tym roku robiłam też właśnie ze świeżych orzechów zielonych. Widzicie, jak on ma fajny kolor? Tylko to trzeba właśnie przytrzymywać. Specjalnie teraz wyszłam na chwilę tylko na słońce. Nie powinno się tego na słońcu przechować, żeby właśnie to się nie utleniło. Powinno być taki kolor, nie jakiś taki ciemny, jak niektórzy. Mi taki kiedyś wyszła właśnie, bo się utleniła. Zawsze pod brzeg nalewać alkoholu. To jest 70% alkohol. I później sobie przecedzamy. Tak wygląda po przecedzeniu. On ma taki fajny kolorek. Tutaj widzę, że troszeczkę się zrobił taki właśnie zielonkawy kolor, bo powinnam właśnie to w ogóle nie wystawiać na słońce, no ale Wam chciałam pokazać. A te orzechy, które przecedziłam, sobie przełożyłam do słoika i zalałam miodem. I teraz będzie taki, później taki właśnie też jakby preparat właśnie do jakichś tam różnych napojów można robić to później też rozcieńczyć jeszcze wodą sobie na przykład i sobie też popijać, nie? Dodatkowo orzechy włoskie zawierają jod, więc przy niedoczynności tarczycy też będzie wspomagało. Właśnie sobie tutaj później właśnie pokroję na kawałeczki z tych łodyżek te kwiatki, tylko sobie wezmę i listki może. Przełożę właśnie sobie albo do słoików takich suchych, albo mam też właśnie takie fajne lniane worki. O, tu nawet taki uszyłam sobie kiedyś. Jeden będzie chyba na tą bylicę piołun, a drugi tutaj mam też taki z Niemiec, jeszcze taki naprawdę gruby len. To był na chleb niby worek. Kupiłam go sobie, nie wiem, chyba w Edece. I też właśnie będzie służył właśnie do przechowywania ziół. Właśnie jeden weźmie, jeden worek na wrotycz, drugi na ten piołun. Tutaj mam jeszcze takie inne ziółka też właśnie z mojego ogrodu. Tamte były z pola chyba, a ten właśnie sobie w tamtym roku jedną sadzonkę sobie przesadziłam do ogrodu i mam teraz u siebie właśnie bylicę piołun. Tutaj mam jeszcze suszoną nawłoć, ale to już na inne schorzenia. A jeszcze właśnie jeśli chodzi o takie pasożytnicze ziółka czy kwiaty, to właśnie tak zwana śmierdziuszka, czyli aksamitka też jest właśnie skuteczna, jeżeli chodzi o usuwanie pasożytów. Można to sobie zaparzyć, można te kwiatki oskubać i sobie po prostu też dodawać do różnych owsianek, do sałatek, czy tak po prostu sobie jeść. One fajne mają taki fajny taki smaczek, taki lekko taki właśnie pikantny, coś takiego. Tak jak właśnie ten pieprznik jadalny też ma taką właśnie sobie taką jakby nutkę pieprzu. No i co jeszcze można jeszcze są jakieś różne inne takie gotowe preparaty, no ale ja tutaj Wam z tego tutaj, co mam, to będę korzystać. Dobra, zabieram się teraz za tutaj za te moje kurki. Pokażę Wam później, jak już będę miała gotowy taki cały preparat do zażywania. O, widzicie? Tutaj przelałam tą drugą butelkę do takich mniejszych po spirytusie buteleczek. I taki powinien mieć kolor, taki właśnie ala, nie wiem, miodowy, taki jak koniak troszeczkę. Ta mi się utleniła właśnie dlatego, że nie dolałam do pełna. No i właśnie było na słońcu przez dosłownie 5 minut i widzicie, jaki ciemny kolor wyszedł. No też ma swoje właściwości, wiadomo, tam na jakieś różne problemy, na zatrucia pokarmowe, na problemy żołądkowe, ale żeby miała właśnie takie działanie przeciwpasożytnicze, właśnie najlepsza jest taka nieutleniona. No i oczywiście jeszcze podczas tej kuracji, wiadomo, nie spożywać jakichś cukrów, najlepiej mącznych potraw, tylko właśnie soki z kiszonych, na przykład ogórków, też tego robak, nie wiem, kapustę kiszoną jeść, chrzan, sok z marchewki, taki świeży, wyciskany najlepiej.
No i myślę, że też minie ochota później po takiej kuracji na słodkie, bo właśnie słodkie to przyciąga jeszcze dodatkowo te pasożyty i grzyby. Więc nie dość, że to nam oczyści też i stawy, bo orzechy włoskie mają właściwości też takie usuwające różne tam toksyny, kwas moczowy ze stawów, więc też powinno być przy okazji właśnie odrobaczania właśnie takie wsparcie stawów. Dodatkowo dostarczymy też jod, taki naturalny, organiczny. O, właśnie tutaj mam, pokażę Wam, tutaj właśnie już wrzuciłam te orzechy po przecedzeniu i jeszcze sobie tutaj właśnie zaleję miodem. Mam taki miód, on nie jest jeszcze do końca taki skrystalizowany, więc nie trzeba będzie go podgrzewać, bo jeżeli Wam się zrobi taki właśnie skrystalizowany, to po prostu go trzeba by było troszeczkę podgrzać, tak mniej więcej do 40 stopni, żeby on się zrobił płynny i tym zalać te orzechy. I tak po 2-3 tygodniach myślę, że będzie taka ala nalewka, tylko troszkę ala słabsza. <laughs> I sobie takie orzeszki później też, nie wiem, dodawać czy do jakichś tam napojów, herbaty, nie wiem, czy czegoś, nie wiem, czy jak to później wykorzystać jeszcze, czy to można jeszcze jakoś wykorzystać. Nie wiem, co wy robicie później z tym, jak już zalejecie miodem i wykorzystacie później ten miód taki z orzechów, czy to później jeszcze jakoś można to przetworzyć. No, to tyle. Ja się zabieram jeszcze właśnie za te moje kurki. Też skórek oczywiście nalewkę można zrobić też, będzie nawet jeszcze skuteczniejsza niż takie kurki świeże, suszone, bo alkohol to wiadomo wyciąga te wszystkie te właściwości. Ale jak ktoś nie może spożywać alkoholu, to właśnie można sobie w postaci takiego suszonego ekstraktu właśnie połączyć na przykład z zmielonym wrotyczem albo właśnie goździkami. Do tego jeszcze można imbir użyć i cynamon też cejloński, nie? Też właśnie tego pasożyty nie lubią. No to takie właśnie moje propozycje na odrobaczanie, więc na jesień warto się zawsze odrobaczać, przynajmniej raz w roku. Jeszcze dodatkowo, a właśnie jeszcze Wam nie powiedziałam, pestki dyni jeszcze też, na surowo oczywiście spożywane. Można zrobić z nich mleczko, tam gdzieś mam na stronie przepis, jak robię mleczko właśnie z pestek świeżych dyni. Jest sezon na dynię, już niedługo praktycznie będzie, więc można sobie takie pesteczki zmielić też, albo po prostu spożywać takie w formie surowej. Kurki już zmielone, wysuszone były na wiór, praktycznie całą noc się suszyły. Zmieliłam tutaj jeszcze goździki, tak dosłownie, nie wiem, z 20 sztuk goździków i ostropest plamisty. Też wspomoże regenerację wątroby. Najlepiej na bieżąco właśnie mielić przed spożyciem, żeby po prostu nie utlenił się. I teraz taką mieszankę ostropest Goździki i kurki przesypię sobie do pojemniczka. Tutaj mam właśnie z tamtego roku jeszcze. Może to być szklany jakiś pojemniczek, słoiczek. I będziemy sobie zażywać rano, najlepiej na czczo, popijając tak łyżeczkę, taką o, łyżeczkę tych mielonych grzybków z przyprawami, popijając szklanką wody. A jeszcze rano właśnie pijemy też tą orzechówkę z zielonych orzechów. Można sobie później jeszcze zrobić jakiś napar wieczorem albo po południu, na przykład z piołunem czy z wrotyczem. No i w międzyczasie, przez cały dzień sobie popijać też sok z kiszonych ogórków. Można dodać na przykład do też naparów jakiś tam, nie wiem, koper. No i myślę, że tak 3 dni sobie tak zażywać przed pełnią, w czasie pełni. I najlepiej jeszcze, żeby to było też później powtórzone. Ja sobie muszę to jeszcze chyba dokładnie zmielić, bo się nie zmieliło do końca. Widzicie, są takie jeszcze tutaj kawałeczki większe. Ja sobie to jeszcze raz przemielę dokładnie. Nie mam takiego super młynka do kawy, najlepiej taki młynek stary, kiedyś jak były młynki. Mam tylko taki jakby ala malakser, takie do rozdrabniania. No i dlatego właśnie muszę jeszcze raz sobie. Można też dać siemię lniane. No, jeszcze raz zmieliłam. Zobaczcie, powinien być taki właśnie proszek. Jeszcze sobie można to podsuszyć, jeszcze jak jest za mało suche, po prostu żeby to nam nie spleśniało. Widzicie, o, taki właśnie drobniutki pyłek, wtedy łatwiej to sobie po prostu przełknąć. Można to oczywiście dodać do jakichś koktajli, jak ktoś nie jest w stanie tego po prostu takiego proszku zjeść, czy posypać na przykład sobie właśnie jakieś tam danie, to będzie miało właśnie taki smak trochę ala grzybowy. No taki właśnie też przez te goździki, taki zapach taki właśnie, nie wiem jak to określić, no taki szpitalny, nie wiem jak u dentysty właśnie, bo olejek goździkowy jest właśnie też używany w stomatologii przy jakichś bólach zębów, on działa znieczulająco. Ja właśnie sobie czasami jak mnie boli jakiś ząb, to po prostu sobie rozgryzam jedno takie ziarenko goździka i sobie trzymam tak w buzi, wiecie, że to właśnie bakterie zabija, bo zawiera ten eugenol sobie, to działa przeciwbólowo. No i tego właśnie pasożyty strasznie nie znoszą tego zapachu. No i właśnie sobie teraz sobie jeszcze chyba troszkę podsuszę gdzieś w słoneczku, przykryte oczywiście jakimś ręcznikiem papierowym, żeby tam nie wyleciały jakieś muszki, żeby to właśnie było dokładnie zmielone, żeby mi to nie zepsuło się jeszcze. I jaka proporcja właśnie? Na 100 gram kurek, takich właśnie przed wysuszeniem, dodałam łyżkę ostropestu, No i około 20 goździków. No i to razem zmieliłam i taki proszek. I właśnie po łyżeczce sobie będziemy zażywać rano, po tej orzechówce tak zwanej. Taką łyżeczkę małą tych kurek. I później właśnie jakiś napój taki goryczkowy, którego też nie lubią pasożyty, czy to piołun albo wrotycz.